Chciałbym serdecznie przywitać Was w Instytucie Botaniki Polskiej Akademii Nauk. Jest to jeden z krakowskich instytutów badawczych zajmujących się badaniami z zakresu nauk biologicznych. Prowadzi się tutaj od ponad 50 lat badania z zakresu różnorodności, ewolucji i ekologii różnych grup roślin i grzybów. Ja w instytucie prowadzę pracownię analiz molekularnych i zapraszam Was teraz do naszej pracowni, gdzie spróbujemy przybliżyć naszą tematykę badawczą na przykładzie jednego z aktualnie realizowanych projektów. W ostatnich latach sporo w mediach mówi się o globalnym ociepleniu, o zmianach klimatu. W ogólnej świadomości środowisko przyrodnicze, w jakim żyjemy, otaczające nas gatunki są czymś bardzo statycznym. Tymczasem jest zupełnie inaczej. Ta rzeczywistość przyrodnicza jest bardzo dynamiczna. Jesteśmy w stanie, badając współczesną strukturę genetyczną populacji, starać się rekonstruować historię gatunków, organizmów, historię zasięgów, a mając tę wiedzę, możemy próbować prognozować, jak różne gatunki i zbiorowiska będą reagowały na zmiany klimatu, które są przewidywane w przyszłości. Tego typu zagadnieniom jest poświęcony właśnie nasz projekt, w którym badamy całą grupę organizmów zasiedlających tak zwane siedliska zimne. To są właśnie siedliska, które należą do najbardziej zagrożonych prognozowanymi zmianami klimatu i globalnym ociepleniem. Nie jesteśmy w stanie zaprosić Was na wyprawę na daleką północ, ale możemy skorzystać z tego, że w położonym tuż obok krakowskim Ogrodzie Botanicznym znajduje się bogata kolekcja gatunków siedlisk wysokogórskich i arktycznych i tam możemy pokazać, jak pobieramy materiał do naszych badań. To jest dębik ośmiopłatkowy. Pobiorę teraz próbkę materiału z tej rośliny. Wystarczy pobrać nawet 1 do 2 liści, co całkowicie wystarcza dla uzyskania całkowitego DNA. Dobrze mieszamy, aby liść całkowicie zagłębił się w żelu krzemionkowym. Nie wszystkie gatunki czy populacje, jakie są nam potrzebne do badań, są dostępne w terenie. Bardzo cennym źródłem materiału mogą być zielniki. Takie zbiory zielnikowe są niezastąpionym źródłem materiału dla gatunków czy populacji, których nie możemy zebrać w terenie, a także dla gatunków czy populacji, które obecnie są już wymarłe. Mamy pobraną w terenie próbkę. Zaniosę ją teraz do laboratorium, gdzie dziewczyny zajmą się izolacją DNA i jej analizą genetyczną. Tą częścią analiz zajmuje się Marta.
Dziękuję bardzo. Teraz moim głównym celem jest wyizolowanie DNA. Pierwszym etapem jest homogenizacja materiału. Kolejnym etapem jest wyizolowanie DNA.
Ostatnim etapem jest zawieszenie naszego wyizolowanego DNA w specjalnym buforze, który zapewni nam odpowiednie pH, po to, aby taką próbkę można było przechowywać przez dłuższy czas.
Czyste izolaty DNA możemy wykorzystać w kolejnym kluczowym etapie analiz, tzw. PCR, łańcuchowej reakcji polimerazy.
Polega ona na kopiowaniu interesującego nas fragmentu, który przeznaczony jest do badania. Musimy dysponować przede wszystkim interesującym nas fragmentem DNA. Musimy posiadać tak zwane startery. Musimy dysponować budulcem, tak zwanymi nukleotydami. Natomiast całą pracę tak naprawdę za nas wykona enzym o nazwie polimeraza. Musimy dysponować odpowiednim sprzętem. Tym sprzętem jest termocykler. Zapewnia on nam przebieg cyklu w odpowiednich temperaturach.
Efektywność namnożenia badanego DNA sprawdzamy w procesie elektroforezy.
Elektroforeza polega na ruchu naładowanych cząstek w polu elektrycznym. Pierwszym etapem jest przygotowanie żelu agarozowego. Następnie taki żel przenosimy do odpowiedniego naczynia wypełnionego buforem. Kolejnym etapem jest przygotowanie prób DNA, które mieszamy odpowiednio z tak zwanym barwnikiem obciążającym. Ułatwia nam obserwowanie zachodzącego procesu. Takie naczynie pozostawiamy na określony czas, wtedy DNA będzie nam migrowało.
Teraz Justyna wyjmie żel z próbkami i umieści go w transiluminatorze, aparacie, który pozwala na podświetlenie żelu promieniowaniem UV. Pozwoli nam zobaczyć gołym okiem, czy reakcja PCR zaszła zgodnie z przewidywaniami. Możemy zobaczyć na żelu odpowiednie prążki w miejscach, w których znajduje się DNA. Tymi produktami reakcji możemy przejść do kolejnego etapu naszych procedur laboratoryjnych, czyli do uzyskania sekwencji DNA. Te kolorowe piki są rejestrem nukleotydów, które składają się na sekwencję badanego przez nas DNA. I poprzez porównanie jesteśmy w stanie zrekonstruować linie genetyczne i próbować wnioskować na temat historii tego gatunku. Badania tego typu są niezwykle interesujące, ponieważ pozwalają nam lepiej zrozumieć czynniki kształtujące środowisko przyrodnicze, jakie nas otacza w czasie i przestrzeni, a równocześnie pogłębiona wiedza na ten temat pozwala nam na możliwie optymalne zaplanowanie ochrony dostępnych nam zasobów przyrodniczych. No cóż, mam nadzieję, że udało nam się przekonać Was do tego, że prowadzenie badań naukowych to naprawdę fascynująca przygoda i być może część z Was postanowi podążyć właśnie tą drogą.